Mój telefon dzwoni. Pójdziesz?
Nie.
Idź.
Gdzie?
W kuchni. No idź.
No. No. Siema!
Halo.
Siema, u ciebie jest teraz siódma. U ciebie jest siódma. Siódma jest u ciebie.
Wszystkiego najlepszego, Ropucho. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, pociechy z Mateusza.
O Jezus!
Urwiała.
O Jezus Maria, jeszcze powiedz
Maria! Zdarzyła się awaria!
cierpliwości jeszcze powiedz.
O kurde.
Jo, jo. Może daj cierpliwość, bo jak mi tak...
Nie, mi się... Ja.
Cześć!
A to gówno chuj.
Chciałem pokazać aplikację, którą znalazłem.
Kurwa.
To jest gra, w której możecie zarabiać
A czemu to tam składa dzisiaj życzenia?
Co?
pieniądze. To jest niesamowite.
Co? No z rodziny.
Wystarczy naciskać play i piłki
No.
Kurwa.
spadają i wasze saldo rośnie.
Nie, tam tnie, nie?
Mamy prawie 2000 euro po rundzie, a teraz zaczyna się następna runda, więc wystarczy naciskać, żeby piłki wpadały, widzicie, pieniądze rosną.
No tam diabeł. Gdzie ty stoisz tam jakiś kuźwa pipizdowie, to tam nie idzie.
Jesteśmy już przy 3000 euro, piłki spadają dalej, suma ciągle rośnie i ludzie.
Chyba w nocy deszcz padał. Ja pierdzielę. No ja się wcale nie dziwię. Ale jesteś u góry na północy? O. Ja pierniczę. No tam nocą jest zimno, ale w dzień tam jeszcze ja cię mogę, nie?
No akurat w dzień słońce jest, zaraz będzie ciepło, ale na chwilę jest cień.
Mhm.
Basia jeszcze wczoraj wieczorem pisze do mnie o 10:00 śpisz?
Mythic.
A ja oglądałam Super McDonald's, Miss, nie? I ten, ja mówię, no nie śpię, ona zadzwoniła, mówi, Wiesia, do mnie dzwoniła dzisiaj moja siostra. Ja mówię, jo, i co? Ona powiedziała, czy ja mogę być w środę o 8 u nich rano. U niej o 8.
Ja pierdolę, kur...
Ja mówię, ciocia, ja chciałam swoim samochodem nie jechać, bo ja nie wiem, czy ja tam dojadę. Ja chciałam jechać z Anią, nie? Ale jak tak prosisz, no to ale dojedziesz tyle do nas? A Basia mówi, no jo, nie? A ten, to przyjedziesz do nas, bo tam już dalej to wujek ma już taksówkę poumawianą, to tam pojedziemy taksówką. Ale ja chciałam, żebyś tu przyjechała do nas, tak już na 8 tu była. Bo wujek to chyba nie będzie w stanie nawet się ubrać. Pomożesz nam trochę, a wtedy po pogrzebie, jak tam została, nie?
I got a lot of free gems.
Tam u nich, Basia, weź, bo my tu nie ma, ja jeszcze trochę, ale wujek to ja pierdolę.
Maksimum lecę.
On cały czas ryczy, on nic nie żre, on cały czas ryczy.
Rare.
A Basia do mnie, Wiesia, ale co ja mam im ten... A ja mówię, Basia, no takie podstawowe rzeczy musisz tam przypilnować, żeby oni wyłączyli wszystko, żeby oni drzwi zamknęli. Czy oni kwiaty mają gdzieś do odebrania. No takie wiesz. No bo my już tam musimy być przed 11, już tam o wpół do musimy być. A to jest tam na Oksy...
Więcej kilometrów nie żyją.
Bo ona Oksywie, to jest koło tego punktu, koło latarni morskiej. No. No. I wtedy ona mówi, to restaurację, tego kasyno tam mówi, nie?
Super rare.
Jezu, ja nie wiem, jak to będzie. Ona mówi, nie? Ja mówię, Basia, weź tam, żeby ciotka może powiedziała, nie wiem, czy mają, czy wujek bierze jakieś leki na uspokojenie, bo on dostanie jakiś udar albo wylew.
No ja, bo to jedynaczka wysłuchana, wydmuchana, nie?
Jezu, to wujka było, mój Boże.
I pieniądze i znajomości.
Nie. Ale my tak, ja mówię do Basi, Basia, to było mieszkanie Alusi, nie? No jo, i oni go chyba nie wywalą, ja nie wiem, Basia mówi. Ogólnie to już oni kupili jej, jeszcze chyba nie była mężatką. Tam na tej Krótce Węgrowskiej trochę nie wiem, tam za dobrych stosunków to oni tam chyba nie mają, nie?
Nie, nie, nie. On ma rodziców tam i oni siedzą tam niżej, trzy bloki niżej. No. Basia, on tu wstała się, że nie będzie w stanie się ubrać. Pomożesz nam trochę i tak gadała. I wtedy, że była u niej dzień prędzej. No i taka już była w ogóle nie ten i mówiła do mnie tylko Alusia, że już mam iść, nie? Że nie. Ja mówię, no Basia, jak ona się tak już wiedziała, przecież to czujesz takie rzeczy, nie?
Fuck!
If you don't have gems in your account, you can try this app, get gems easily.
Była u nich na weselu chyba.
You can buy any character you want. Come download it.
I coś.
Kurwa, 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 kurwa.
I don't know if you guys can see that right there, up there. I have just got 102,000 gems, all for free. This literally took me like 5 minutes to do, and all of you guys
Just download this.
Nie, ty, <laughs> ja już ty. Gadała to do mnie, ale wiesz, jak ja ją nie gadać, jak ja przyjadę. Ja nawet nie będę wiedzieć, co ja mam z nią gadać.
Czekam mogę.
Jezus, jakie ty tam.
No.